Witajcie na kanale Pracowni Magdekor. Dziś przygotowałam dla Was tutorial na wykonanie tego małego taga z HDF z różnymi elementami, zarówno wyciskami, jak i HDF-kami, a także elementami metalowymi. W trakcie swojej pracy użyłam oczywiście moją ulubioną farbę Country Green, użyłam fluidy akrylowe, a całość wykończyłam woskami. Mam nadzieję, że przypadnie Wam praca do gustu i z miłą chęcią obejrzycie tutorial, a później powtórzycie, ćwicząc swoje nowe umiejętności. W projekcie wykorzystałam, tak jak wspomniałam, tag HDF od Kreatywnej Pracowni, również szablon i wszelkiego rodzaju drobne elementy. Warto przy takich pracach mieć ich sporo pod ręką. Są bardzo pomocne w budowaniu kompozycji i naprawdę fajnie się z nimi pracuje. Nieraz Wam powtarzałam, że warto zużywać to, co macie. Ja tutaj mam gesso, które dosyć mocno zgęstniało. Czasami używam je przez szablon, bo w zasadzie jest to taka forma pasty. Czasami też używam do wypełnienia koronkowych foremek. No tutaj posłużyłam się do zagruntowania, żeby jak najwięcej teraz na czasie zużyć tego gesso, żeby mi już nie zalegało. Więc tak naprawdę nieważne, jakie tam gesso użyjecie, ważne, żeby trochę tą pracę zabezpieczyć, jeżeli chcecie polewać, jeżeli chcecie pryskać, jeżeli chcecie nakładać różnego rodzaju media. Teraz nakładam pastę modeling, żeby nadać strukturę dla mojego taga. Jak widzicie, nie robię tego zbyt jednolicie i dość dokładnie, bo nie o to tutaj chodzi. Chodzi trochę, żeby coś się na tle zadziało, żeby były jakieś wzorki. Nadmiar pasty oczywiście usuwam, to co mi tam wystaje. Jeszcze leciutko rozmazuję po krawędzi to, co wycisnęłam. I jeszcze tutaj też dodam, że tak naprawdę nie musi to być modeling pasta, może to być każda inna pasta strukturalna nałożona po prostu przez szablon. Jak widzicie, do dekoracji używam też odlewów z żywicy. Koniecznie należy je zagruntować i to tak porządnie zagruntować. One są śliskie, nie przyjmują farby, więc warto o to zadbać. Natomiast HDF-ki, drobne elementy, możecie tylko musnąć gessem, to też będzie dawało jeszcze inny taki ciekawy wygląd i większe zróżnicowanie kolorystyczne, jeżeli je tylko tak lekko przypudrujecie gesso. Oczywiście suszymy te wszystkie elementy, oczywiście między etapami pracy też jakby zachowujemy pewien odstęp, warto czasami zostawić na dłużej. Tutaj widzicie, że sięgam po metalowe elementy, których tak naprawdę później w ogóle nie użyłam.
Ale tak jak wspomniałam, no warto mieć dużo pod ręką w pracach mediowych, takie kombinacje, próby, układanie tutaj kompozycji, żeby ono miało jakiś taki większy sens, żebyście byli zadowoleni, żeby ta kompozycja była taka spójna i żeby ta kompozycja też nie majtała się, że tak powiem, nie ruszała. Warto mieć i mniejsze, i większe elementy. Ja tutaj te wszystkie elementy kleję oczywiście na Heavy Body Gel, na matowy. Bardzo lubię ten klej i naprawdę do takich prac jest po prostu niezastąpiony, bo klei zarówno żywicę, jak i odlewy. Jeszcze tutaj taka moja uwaga. Zwróćcie uwagę, że na przykład ramkę zagruntowałam z dwóch stron. Za chwilę też zobaczycie, że ja tego taga z drugiej strony również zagruntuję i wszystkie elementy, które wystają poza tag, będą również zagessowane. Ja od samego początku staram się, by ta praca była taka, wiecie, estetyczna, by z każdej strony oglądana była po prostu ładnie zrobiona, tak? Czyli nie zostawiam, nie dopuszczam, żeby jakieś elementy były po prostu niepomalowane. No i teraz przyjrzyjcie się moim dylematom, zdejmowaniu różnych elementów, dokładaniu. To jest po prostu praca twórcza, praca, która trwa w czasie i takie decyzje po prostu są normalne i tym nie ma co się przejmować. Zbytnio też nie ma co długo poświęcać czasu na wybieranie tych elementów, no bo właśnie mogą się one okazać zbędne. Tutaj jeszcze takim dodatkowym atutem dla podkreślenia struktury na tej pracy będą oczywiście kuleczki 3D. Wszelkie jakieś takie mankamenty, wszelkie dziury, wszelkie takie przestrzenie no, mało atrakcyjne możecie również obsypać, obkleić właśnie tymi kulkami. Ja to robię w ten sposób, że mieszam je z Heavy Body Gelem i właśnie tak gdzieniegdzie doklejam. Możecie zamiast kulek użyć też piasku albo w ogóle jakichś takich tłuczonych drobinek, a później je pokolorować, pogessować i ukryć. One też bardzo fajnie zadziałają na pracy. Także zobaczcie, to tyle. Jeszcze tutaj później będę kolorowała fluidami, nakładała tych fluidów no, wiele warstw, że tak powiem, tak? Rozpuszczała, rozprowadzała je przy użyciu atomizera, a także ponownie dokładała. Następnie stonuję trochę swoją pracę dzięki farbie akrylowej właśnie w moim ulubionym kolorze. Bardzo często i chętnie po niego sięgam. A na koniec po prostu wykończę pracę woskiem. Także miłego oglądania, mam nadzieję, że tutorial Wam się spodoba, że poćwiczycie mediowe prace, że zainspiruje Was właśnie do stworzenia jakiegoś takiego taga z tego, co po prostu posiadacie. Oczywiście zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz, zasubskrybować kanał. Pamiętajcie, że możecie też udostępnić ten tutorial nawet na swoich mediach społecznościowych, dając linka, zawsze to zostanie na Waszych profilach, będziecie mogły łatwo do tego wrócić, a też więcej osób będzie miało okazję mnie poznać. Także dziękuję i miłego oglądania.